Siema Elo, jestem Klanta dziesięć i to jest piąty odcineczek z naszej serii Pokémon Infinite Fusion. Jest to kolejny odcineczek z moim kolegą
Cześć, siemanko i dzisiaj pójdziemy,
yy, do tego zespołu R. Yy, co to dziecko to robi? Yy, to, yy, co to znaczy? Yy, tutaj ten szef zespołu R. Yy, I on z nami teraz będzie walczył.
no niestety nie można z nim wygrać. Jest on po prostu za mocny.
O! Co tu się dzieje? O! Nie! O nie!
Zwiali!
Zresztą udało im się to, co chcieli zrobić. Chcieli jak to? Chcieli zrobić, żeby na świecie nie było już tych zwykłych Pokemonów, tylko teraz same fuzje będą.
Same
Się będą na dziko respić fuzje.
O, teraz.
O, duszę. O, można go sobie przy okazji złapać, nie?
Czy nie wiem, czy chcemy łapać.
No złapmy. dwunasty level, za darmo ta, za darmo połączenie.
Później się takie ciągle będą respić, więc w sumie.
No złapmy.
No dobra, jak już w sumie jest, to czemu by nie?
Nie?
Mamy jeszcze trochę boli, więc... A i złapaliśmy Sandshrew po, yy, mhm.
Zwykłego takiego.
Przed tym, jak jeszcze ten yy, kawałek przed odcinkiem po prostu złapaliśmy i mamy.
Bo musieliśmy, bo musieliśmy wyleczyć Pokemony.
Pójść wyleczyć Pokemony.
Hej, stop. Znalazłem skamieliny. Yy, musimy je wykopać. Aha! Tak.
A, i trzeba z nim walczyć, no dobra.
O, Confirmer.
O, Confirmer. To jest śmieszne.
Nie, ja bym mu dał dziesięć na dziesięć, bo on naprawdę dobrze wygląda, nie?
Ja dam dziewięć na dziesięć. No trochę nie pasuje mu te, te żółty coś.
Te rzuty pod y, twarzą, ale naprawdę, jeżeli chodzi o sam wygląd Pokemona, to naprawdę świetny Pokemon.
Fajnie wygląda.
Chciałbym mieć takiego. Zrobimy sobie takiego potem?
Możemy go zrobić.
Zooping. Oj, teraz z samymi Koffingami będzie...
I o, to jest też, to jest też śmieszne.
O Jezus, to źle wygląda. No niby śmieszne, ale ty, ta twarz mu nie pasuje.
Tak, twarz, no nie pasuje mu po prostu. Trzeba było ulepszyć.
A nawet jeżeli pasuje, no to jednak trochę niżej, nie? Ortor? Oddish i Oltor. Oltor. Oddrop. Jak to brzmi? Oddrop. O.
Orby.
Nawet nawet no.
Cokolwiek. Po prostu jest dziwne tam. Mhm, tak, pięćset hajsu. No fajnie, a tu
A możemy to jakoś wykopać? Y, take the, yes. Mhm, yes. I jeszcze drugi. Zarąbał nam drugą. Dobra.
szkoda.
A co jest na końcu? A nic.
Nic. A, i jeszcze sprawdzimy jedną rzecz, którą...
A sprawdź tę drabinę.
Któ-, czekaj, mm, pamiętam jedną rzecz. O, akurat bez mutacji. Fajnie.
Bez.
Tak, y, pamiętał jedną rzecz jeszcze z tamtego odcinka.
No. A, bo takie wyjście znaleźliśmy w tamtym odcinku.
Tak. Jak oglądaliście, to chyba też pamiętacie, że jest tu wyjście.
Sorry.
Zniszczymy skałę i wyjdziemy. I tak, mamy tu jakieś miasto. Fairy? Fairy. O, i jest Pokeball. Moonstone. Item. Okej. Okej. I jest tu domek. Mhm. E, mamy tu po prostu... No rzeczy możemy... Y, tu, tu możemy rzeczy kupić po prostu.
Co to?
E, to sklep taki.
Aha.
I
Buy, buy.
tu też można coś kupić.
Fairy Gem, Moonball. A Moonball!
Moonball.
Spoko.
W nocy więcej po prostu jest procent na złapanie, więc kupmy sobie tak.
To kupmy. To kupmy sobie tak z trzy.
Z...
Z trzy myślę, że wystarczą na pamiątkę.
Mhm.
Fairy G. O, Fairy Gema też kupmy.
Again? Mówisz?
No bo o, jak będziemy mieli...
Um, przed chwilą był Moonstone do odebrania i wziąłem już Moonstone'a.
Y, tak, a, ale weźmy Fairy Gema, bo jak to? Igglypuffa będziemy mogli ewoluować.
Okej.
Y, a, okej. No i dobra, i Fairy Gema. Y, chociaż czekaj, czekaj, poczekaj, poczekaj.
Jednego.
D G... Mm. No dobra, możemy kupić sobie jednego. Jeden wystarczy.
Mhm.
Jest. No i dobra. Mnie przez chwilę nie było.
Okej.
Do mnie zadzwonili.
Dobra. A, i to jest to.
I tu zdobyliśmy to. Tu będzie jakiś też T M K, ale to możliwe, że po górze.
O, T M K. A wiem, jak tu chyba wejść. O, tędy. Ja wiem, jak chyba.
Tu niestety...
Wiem, ale może ropem.
Tak, to będzie pewnie... Możliwe, że to później trzeba będzie wejść yy, tamtym wejściem, co tam było. Więc już wracamy tamtą drabiną.
Którym? A tą...
Tu.
Okej, no możliwe. O.
Geodude.
A.
W sumie to mało się respi tych.
Fuzji, no. Tylko o to chodzi.
Chyba coś im nie wyszło do końca.
No możliwe.
O kur... Ło!
O, z Judu. To też możemy złapać, nie?
Geodude. No nie wiem, wiesz.
A!
No dobra.
Zawsze wpis, nie? I za friko. Trzeba pamiętać. Za friko!
To dobrze, to trzeba brać. Jak za free, to trzeba brać.
No. Zresztą jak ma duchowe ataki, to też jednak, nie?
No się przyda taki. Jeszcze brakuje nam Great Balli i Ultra Balli, to naprawdę będzie fajnie.
Ale jest jeszcze Love Ball, jest jeszcze Electric Ball, chyba nie wiem.
Mhm. No wiele jest po prostu.
Ale zawsze można sobie... O, Poison Rod, to też się przyda. Też na nazwę. Yy,
Tak, tu odebraliśmy tą, tego fosila.
Fosila, czyli z kamieliny.
Jestem ciekaw, co później będzie można...
O, para.
To akurat z tej skamieliny, bo nie wiem, co wychodzi z drugiej. Nie wiem, czy wybraliśmy lepszą, czy gorszą.
Ja też nie.
Nie wiem, po prostu zobaczymy.
O, jakieś...
Mamy tu przejście.
No ciekawe.
O, wychodzimy tu.
O, aha. A!
O!
O, to jest wyjście.
Fajnie. Normalne wyjście. A, a tu możemy wejść.
O! Wejść i tu pewnie... O! I zgarnij jeszcze to. Nugget?
Nuggets.
O, T M K, T M K, weź T M K. A to tego nie możemy rozwalić.
O, tego nie możemy.
Ale T M K weź.
Tak, rozwalmy to. To jest tak, te.
T M, Sandu. O, sta, Sandstorm. To się może przydać. A co to jest potrzebne, żeby przez to przejść?
Sandstorm. And push this.
Nie, inside. Nie wiem.
Nie wiemy po prostu.
No to jednak...
To może w późniejszych odcinkach będzie.
To wróćmy jeszcze tam, bo mam pewien pomysł, bo może ropem można. No dobra, w sumie idźmy. Bo będziemy teraz iść do Misty chyba.
Tak, i zobaczymy tu, co tu jest.
To jest trenerka wodna. O, Ekans!
Ekans.
Nie mamy go, więc można sobie...
Złapiemy sobie takiego. Tylko mały ma level, więc się boję trochę, że tym Pokemonem nie. Trzeba, myślę, zmienić, żeby go nie zabić.
Piczu, Piczu weź, to go sparaliżujesz.
Piczu. Ja najpierw bym go chyba trochę obił.
Ale Piczu weź.
Na przykład Monkeyem. Piczu?
Wiesz co, Piczu weź, bo jak sparaliżujesz, to nie będziesz musiał potem leczyć, nie? W sensie my nie będziemy musieli. No bo wiesz.
No, za to Pichu.
To jest dziwne. Dobra.
Nie, w sumie tak dużo też nie jest.
O. Dobra. Fight.
Fightem.
I Thundershock.
Thunder Shock może go sparaliżujemy akurat. O Jezu. Nie, nie ma paraliżu.
Ale się uleczył.
Ło, to nie.
Oran, Oranberry?
Czekaj, daj jeszcze raz.
On zjadł Oranberry? A, może sobie znalazł. Nasz Piczu. My mu nic nie daliśmy, a się uleczył.
No to nie.
No.
Bo jeszcze raz możemy spróbować.
No to spróbujmy. No i... O, jest!
Oj.
Jest!
Dostał ten efekt.
Weszło. A może jak to? To może jak umrze Piczu.
Za zabicie. Możliwe, że za zabicie dostał to.
Yy, jest, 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 jest. Jest.
Mhm.
Yy, teraz weź Geoduzem.
Zabicie. Czymkolwiek tak naprawdę.
I dobra, i teraz bolem.
I rzucamy wodę.
No. Można. Jak się ogarnie. Pyk.
O, o, za niedługo będziemy musieli też trochę boli dokupić. Już się powoli kończą.
No to w następnym mieście jak będziemy. Nie? Pyk. No i wszedł. No jakby jak jest sparaliżowany, się ruszać nie może, to sobie czemu miałby nie wejść.
Jest.
I nie dajemy nickname'a. Ale szybko mija czas. I zaraz znowu kolejny odcinek się skończy. O! Ale poczekaj, pójdź jeszcze tam na górę.
Przejście. Zaraz, o, jest
O! Tu już, to już jest ten, y, tu będzie ten gym z Misty. Więc, ale zobaczmy.
na wodne Pokemony, więc Pika, Pichu, Pichu się przyda.
Piczu, no dobrze, że mamy. Przeskocz, przeskocz przez ten. A, czekaj. Już? O, i teraz do przodu idź. Nie, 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 nie w tą stronę. Do przodu teraz cały czas.
Byliśmy, tam jest.
Ale nie, tu, do góry.
Nie można przez... Nie, nie można przez to przeskakiwać.
Bo tam chciałem przeskoczyć.
No to się nie da.
Nie da się? O, dobra, Cleorn City. A wejdź do tego domu. W sumie.
Po co? Na razie może nie. Po, poza odcinkami posprawdzamy, czy w domach niczego nie ma.
To zejdź. Ciekawego.
Ło, tu jest Bulbazaur.
O, ten typek ma bulboza bulbozaura, ty może trade'a.
Może będzie chciał wytradować się.
No. Dobra, pyk. Fajnie.
Mhm.
No i sprawdź sobie jego.
Sprawdzimy.
Fire. Fire type Pokémon.
A, czyli musimy zdobyć coś el, y, ten ognistego.
Ognistego. A my mamy tylko Charmeleona z ten.
No.
No. No, no.
Wejdziemy na górę, zobaczymy, czy tam niczego nie ma.
O, e, nie. Nie, to jest to, co wcześniej. Ej, ale ja mam, mam pomysł, bo taka jedna dziewczyna daje jajko takie, które można wykluć.
No dobra.
Mogę? Mogę wykluć? Hmm? Czekajcie. I tutaj polecimy jeszcze po to jajko. Mam nadzieję, że... E, co to jest? No, no, stój! Aha, to chyba jej nie ma. Może ona jest później. A, ona jest tu. A tu jest w ogóle... Czekaj, bo to bym tu chciał.
A tam chyba trzeba mieć katę, żeby tam wejść bokiem.
Ja...
Nie wiem. Tak, trzeba mieć.
A tak. Kata trzeba mieć. Mi się wydaje, że gdzieś przegapiliśmy. Jakieś coś. A,
O, tu jest ten gym?
tak, o. I jest. A, dobra. Dobra. To zrobimy tą bitwę i będziemy kończyć. A, fajnie wygląda w sumie. Tylko tutaj nie możemy tym, tym, Charmeleonem.
To miliony nie można, więc trochę ciężko.
Party. Pichu! Pichu! Pichu i Bellsprout.
No ma jeden atak, ale on dużo będzie obrywał, więc strasznie.
Ale dostanie... To jest Malep. To nie był za ten?
Nie.
A, bo on nie dotknął go. No. Fajnie. Fajnie. O kurde.
O kurde, to może być ciężka walka.
No to trzeba się przygotować.
Mhm. Będziemy musieli wyekspić Pokemony.
Dobra. O kurde, tylko teraz będzie... Dobra, kończymy odcinek. To tyle na dziś. No to cześć!